Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, gdzie pozyskiwać wiedzę o drobiu, ponieważ wiem, że dużo ludzi zastanawia się, jak zacząć swoją przygodę, od czego zacząć, o tym odcinki macie, natomiast jest mało odcinków, jak pozyskiwać w ogóle wiedzę w tym temacie, więc tutaj dzisiaj o tym będzie trochę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, no i subskrypcję na kanale, jako że mnie wspieracie i chcecie, żebym tutaj dalej dla Was nagrywał. Także moi drodzy, zaczynajmy i pierwsze miejsce, gdzie możemy pozyskiwać wiedzę, to jest oczywiście internet. I tutaj mamy różne fora, różne blogi, różne strony internetowe i polskie, i zagraniczne, gdzie możemy szukać tej wiedzy właśnie o tym, gdzie, jak można hodować drób. Więc pierwsza kwestia, pierwsza rzecz to są oczywiście strony internetowe. No i tutaj, jeżeli chodzi o internet, słuchajcie, jest bardzo dużo informacji i prawdziwych, i nieprawdziwych, i fejków, i nie. Także musimy naprawdę filtrować tą wiedzę, sprawdzać na własnym przykładzie, czy to się, czy ta wiedza w praktyce się sprawdza, czy to nie jest jakieś y, coś, że ktoś to zrobił dla pieniędzy i nas oszukuje. Dlatego warto to na bieżąco sprawdzać, weryfikować. Drugie miejsce, które ja Wam polecam, słuchajcie, to, jest, to są oczywiście kanały na YouTubie, gdzie praktycy, ludzie, którzy faktycznie mają drób i Wy to widzicie, oni się wypowiadają i o tym mówią. No i tutaj nie będę Wam mówił, że polecam swój kanał, ale na pewno się domyślicie, że jak najbardziej polecam. I powiem Wam szczerze, że tak, uzasadnię. Uważam, że nie ma drugiego takiego kanału, słuchajcie, który mówi tak merytorycznie, ma ponad sześćset filmów samych porad, ma ponad siedemdziesiąt ras kur, o których opowiada. I tutaj nie mówię, że ja mam te rasy kur, natomiast wiedza, którą pozyskałem i informacje, naprawdę wydaje mi się, że wystarczą Wam do tego, żeby prowadzić hodowlę naprawdę na wysokim poziomie. Gwarantuję Wam, wręcz gwarantuję, jeżeli obejrzycie wszystkie filmy na moim kanale albo chociaż dziewięćdziesiąt procent porad, będziecie mieli wiedzę większą niż dziewięćdziesiąt procent ludzi, która w ogóle jest w Polsce. Tak uważam, ponieważ ludzie się za bardzo tym nie interesują. Często nawet, słuchajcie, jacyś weterynarze nie mają o tym tak obszernej wiedzy. Więc jak najbardziej polecam swój kanał, ręczę za niego, że tutaj naprawdę macie wiedzę merytoryczną, sprawdzoną, przetestowaną przez praktyków. Kolejna rzecz to są oczywiście książki. W książkach jak najbardziej, moi drodzy, możemy dowiedzieć się wielu różnych ciekawych informacji dotyczących drobiu. Książki też w większości piszą praktycy albo jacyś weterynarze, ludzi, ludzie, którzy się szczerze tak zajmują drobiem. Raczej tam nie będzie oszukanych informacji, ponieważ oni w większości ręczą własnym nazwiskiem, więc jeżeli macie taką książkę, tylko teraz też weźcie pod uwagę, że tam zdobędziecie, książka ma dwadzieścia trzydzieści stron, bo grubszej nie znalazłem na rynku, no to takie książki, słuchajcie, cieszą się jakąś tam popularnością, natomiast tam nie będzie za dużo informacji jak na trzydzieści stron, ponieważ tak porównu-, porównując nawet do siebie, gdzie ja tych filmów nagrałem ponad sześćset, film ma średnio osiem minut, no to raczej wątpię, że tam Będzie nie wiadomo ile tej treści, natomiast jak najbardziej również to polecam. I źródło chyba najważniejsze, które również Wam polecam, oprócz właśnie kanałów na przykład na YouTube, to jest oczywiście, moi drodzy, rozmowa z praktykami. To jest pisanie do ludzi, którzy mają kury, pytanie się na forach internetowych. My mamy swoją grupę Kury Nioski, na której możecie się zapytać. Mój kanał na YouTube, możecie pod każdym filmem jakieś pytanie zadać, kto chce. Nawet pytanie niezwiązane z tym filmem możecie zadać, ja na każde pytanie odpowiadam. Pytanie, rozmowa z praktykiem, co robić, jak robić, kiedy robić, to się naprawdę sprawdza i yy, słuchajcie, czasami Wam zaoszczędzi naprawdę tonę czasu, niż byście mieli sami szukać tych informacji albo uczyć się na błędach. Yy, no i yy, słuchajcie, bardzo ważna rzecz to jest filtrowanie tych informacji, czyli sprawdzanie, czy ten pan naprawdę mówi prawdę, czy on mówi to po to, żeby zarobić, mówi to dla własnych korzyści, czy dlatego, bo faktycznie chce Wam pomóc. Ja Wam nic nie wciskam, yy, nie chcę Wam nic sprzedawać na siłę, chcę to robić po prostu, żebyście byli świadomi tego, jak to robić, kiedy to robić. Widziałem, że takich kanałów nie ma na YouTubie, ja mam tam jakąś wiedzę, coś wiem, więc chcę Wam po prostu pomóc i e, tych informacji dostarczyć, bez względu na to, czy macie lat dziesięć, pięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt. Nie jest to istotne. Istotne jest najbardziej to, żebyśmy po prostu sami jako hodowcy byli świadomi tego, jak to robić, a część hodowców po prostu nie jest świadoma. Dlatego warto tych ludzi uświadamiać, warto rozmawiać, warto pokazywać, co robić i jak robić. Kolejna rzecz, moi drodzy, to są audiobooki. To widziałem parę nagranych i, i plików też P D F, takich książek internetowych ala ci, co nie wiedzą. Słuchajcie, te książki internetowe jak najbardziej też są przydatne, natomiast często jak googluję sobie tych ludzi, którzy je piszą, to nie piszą to praktycy, piszą to ludzie, którzy po prostu, nie wiem, mają płacone, czy jakaś agencja to pisze, też nie wiemy, kto te informacje dostarcza, więc tutaj bym się naprawdę zastanowił. Można iść sobie do biblioteki, wypożyczyć jakąś tradycyjną książkę o zwierzętach, może akurat będzie o kurach, chociaż rzadko mi się zdarza, żeby taką książkę akurat znaleźć, no ale, ale zdarzają się też takie książki, więc można sobie poszukać, można coś przez internet zamówić, można pojeździć do hodowców albo porozmawiać właśnie z praktykami, jest tego naprawdę sporo. No i tutaj tylko właśnie taka zasada główna, żebyście, słuchajcie, zwracali uwagę na to, kogo słuchacie, bo często rady, które ktoś wam daje, mogą nie być do końca dobre i ci ludzie nie dają tych rad dlatego, żeby tutaj wam zaszkodzić, ale po prostu sami do końca mogą nie mieć wiedzy albo mają jakieś w tym korzyści na przykład materialne. Także naprawdę warto czasami to sprawdzić, żeby mieć pewność, żeby tutaj nic złego z tym drobiem się wam nie stało. To są takie, słuchajcie, główne źródła, myślę takie i podstawowe, i bardziej profesjonalne, co kogo interesuje, każdy może szukać w innym miejscu. Teraz przez to, że mamy właśnie internet, mamy mnóstwo wiedzy, naprawdę mnóstwo. Jeżeli ktoś się chce czegoś nauczyć, to w większości przypadków się i tak nauczy. Jeżeli będzie chciał, będzie szukał, będzie ciekawy, jest w stanie to zrobić, ale ja Wam polecam właśnie rozmawiać z praktykami. Jeżeli macie jakieś pytanie, to zadajcie, nieśmiało, nie bójcie się, po prostu pytajcie i ja będę się starał, czy ja, czy w ogóle jakikolwiek inny hodowca, na te pytania Wam odpowiadać. To, że tutaj mam, słuchajcie, dwadzieścia czy trzydzieści kurek, też nie świadczy o tym, że my po prostu tej wiedzy nie mamy.
Bo to jakby nie świadczy nawet ilość tego drobiu, bo później to się po prostu skaluje, a procedura jest praktycznie ta sama. E, także e, tak to wygląda, byłbym nawet ostrożny, słuchajcie, czasami wam powiem, jak rozmawiacie z weterynarzem, bo to też nie jest człowiek, który zawsze ma kury, to jest człowiek, który ma jakąś wiedzę książkową, nie wiemy, od kogo się tego dowiedział, nie wiemy, skąd czerpał te informacje, więc też by mi się taka lampka zapaliła. Najlepiej wydaje mi się, że wychodzi na tym, słuchając praktyków i to nie tylko w dziedzinie drobiarskiej, ale również w innych dziedzinach związanych z biznesem, z nieruchomościami, z rolnictwem czy z czymkolwiek. Warto rozmawiać z praktykami, którzy przeszli to na własnej skórze, którzy popełnili te błędy, a żebyście wy już ich nie musieli po prostu popełniać. Także tak to wygląda. Tradycyjne, słuchajcie, są metody profesjonalne, jakieś tam internetowe, jest tego naprawdę mnóstwo, więc każdy może znaleźć coś dla siebie, co chce. I też nagrywam ten odcinek, żebyście najpierw się nauczyli o kurach, a dopiero później mieli te kury, żebyście zdobyli jakąkolwiek wiedzę, a nie uczyli się podstaw w momencie, kiedy te kury już kupiliście. Podstaw możecie się uczyć na początku, potem możecie wzbogacać swoją wiedzę, ale takie podstawy podstaw warto mieć. U mnie wystarczy, że obejrzycie trzy filmy na kanale i już będziecie te podstawy po prostu mieli. To tyle, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, uważajcie, kogo słuchacie, uważajcie, jakie kanały oglądacie na YouTubie, bo nie powiem, że ktoś chce dla was źle, ale część ludzi po prostu, jak ja widzę, czy jak ja oglądam jakieś kanały, czy, czy po prostu ludzie nie mają wiedzy. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia. Cześć.